Cześć, witajcie na kanale atygrasz. Zdarzyło się to, co zdarzyło. Minęło dwa lata dokładnie, jak powstał pierwszy materiał na kanale atygrasz. Zapowiedziałem, pokazałem ostatnio na grupie, no tak, na grupie pokazałem pierwszy odcinek, udostępniłem go ponownie, jak to było dwa lata temu. Tak po prostu ku, ku temu, aby sobie zobaczyć wgląd. Czasem ktoś chce zobaczyć takie rzeczy, czasem nie. Ale to po to właśnie, abyście może nie tyle uwierzyli, że to już dwa lata faktycznie, ale, ale,
Zobaczyli, jak się zmienił kanał i Paweł.
ale jak się zmienił kanał, no, no właśnie, no.
<laughs> Logo jakie było!
Trochę się, trochę się starzeje. <laughs> Trochę się starzeje. Słuchajcie, konkurs, konkurs, konkurs. Nagrywamy dzisiaj dokładnie jest dwa lata i dzisiaj sobie rozwiążemy właśnie ten konkurs. Słuchajcie, są ciekawe rzeczy do, do rozdania. Jest tego naprawdę dosyć sporo. Gdzieś tu położyłem, pierw może pokażemy, pokaż Ania. Pierw pokażemy, będzie taki zestaw, bo ogólnie nagród będzie dziesięć, aż dziesięć będzie. I tak, zacznijmy sobie od tego, że <laughs> o, taką czapkę od, od Ani to... Tak, będzie to albo czerwona koszulka do wyboru, albo czarna, oczywiście z logiem z tyłu, takim dużym logiem atygrasza. Tutaj na koszulce taką jak ja mam, o, też atygrasza, z tyłu jest du- duże logo jeszcze. Bardzo dobre jakościowo te rzeczy są, także taki pakiecik też sobie do tego jeszcze właśnie mm, czapeczkę, tak, będzie miał i do tego jeszcze dam, damy smycz, tylko nie przygotowaliśmy się chyba, musimy, no, dorzucimy w każdym razie. I to będzie taki pakiecik właśnie z, z logami atygrasz i pokrótce sobie teraz powiemy, jak to będzie wyglądać i...
Ale zanim zaczniesz prezentować te nagrody, to może pokażemy tak szybciutko losy i w międzyczasie będę wycinać.
A właśnie, no tak, no tak.
Specjalnie są w jednym kawałku, żebyście mogli się tutaj odnaleźć, żeby nie było, że coś jest oczywiście
Dodatkowo jeszcze powiemy, że na grupie atygrasz, na którą również zapraszamy, tam są zrobione zbiorcze zdjęcia tych właśnie oto karteczek, gdzie są wyszczególnione osoby biorące udział w konkursie.
kombinowane.
Tak by to wyglądało. Także tu nie ma żadnego, yy, żadnego kombinowania, tylko jest faktycznie tak, jak powinno być.
Daj mi kulę.
Kula, no to jest takie, co się pie pieczywo ten, nie? <laughs> Nie mieliśmy, nie mieliśmy tego, co kiedyś, bo się zbiło.
W międzyczasie ja będę cięła, a ty sobie...
Także dobra, tnij.
Czekaj.
Nie, nie, nie będzie się trzymać, bo to jest krzywo. O, tak będzie, a nawet fajnie. O, dobra.
<laughs> Okej.
Byłyby jaja, by to spadło, no ale...
No, nie moglibyśmy się teściowej pokazać na oczy.
O, tutaj, patrz. O, tu weźmiemy, o!
O, super, ale ty jesteś super.
O! Ha, mam pomysły. Dobra, więc Ania, ty tutaj tnij, a ja wam pokażę pakiety, jakie będą, mm, jakie będą do wygrania.
Dałeś.
Postarałem się zrobić tak, żeby nikt nie był stratny, ale naprawdę, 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 jeszcze raz naprawdę podziękowania dla Piotra Gilowskiego, czyli Retrobzika, który również ma taki kanał, który się nazywa Retrobzik.
On sprezentował praktycznie wszystkie te gry i filmy, bo tu będzie taki miszmasz trochę. Więc tak, w pierwszym pakiecie będziemy mieć film na U M D, czyli na P S P. Później mamy sobie i wszystko jest oczywiście w bardzo fajnym stanie, oczywiście od tego trzeba zacząć. Resident Evil siedem, Biohazard na P S cztery. Tutaj również ba-, mamy gierkę, tym razem na P S trzy, bardzo ładny stan. Toy Story trójka. To już nie jest taka tania gra, jak wiecie, także super rewelacja. Tak, i kolejny pakiet będzie, znaczy nie, a jeszcze, jeszcze do pakietu damy komuś Wii Playa, jeżeli ktoś na Nintendo lubi sobie pośmigać, to jak najbardziej. No i yoga. Ani tego nie zatrzymałem. Stwierdziłem, że jogę to ona sobie może w domu tam różnie inaczej uprawiać. <laughs> No także, tak, także to wędruje do pierwszego pakietu, czyli łącznie jest cztery, pięć, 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 pięć gierek, no nie no, cztery gry i jeden film na U M D.
Aha.
Ok, czyli to sobie bierzemy już na bok. Kolejny pakiet, on będzie taki troszkę większy. No musiałem tak jakoś rozdzielić. Dla fanów Uncharted, no właśnie, zaraz, bo tego jest naprawdę sporo, zaraz. Dla fanów Uncharted wszystkie trzy części. Jedynka, dwójka i trójka, na P S trzy oczywiście. Wszystko fajny stan, jak najbardziej, nie jest, nie ma tutaj nic złego. Wersje angielskie, nie jakieś tam U S K czy coś, nie? Tak, do tego Uncharted do, będziemy dodawać jeszcze, dodam jeszcze Racket Sports na P S trzy. Tutaj jest coś takiego dziwnego. Tutaj nie ma Kung Fu Pandy, bo jest opakowanie z Kung Fu Pandy, ale to też wyślę po prostu tak o gratisowo, nie? W środku mamy, e, w środku mamy, co my tu mamy? W środku mamy Little Big Planet. No tak się jakoś wysłało Piotrkowi widocznie, ale spoko, takie to no, niech będzie, nie? I tutaj mamy jeszcze Sonika na P S trzy. Fajnie, spoko. Będziecie sobie tutaj, jeżeli ktoś będzie chciał sobie to opakowanie wykorzystać do Kung Fu Pandy, to wystarczy sobie kupić płytę i, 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 i będzie. Dobra, co tu jeszcze do tego jest? Aha, ten Racket Sports, ok, to było to. Kolejno mamy The Sims trzy na P S trzy, P G dwanaście, czyli wersja europejska, wszystko tu jak najbardziej jest, śmiga jak trzeba. I fajnie, tu jakieś troszkę pudełeczko jest dziabnięte, ale to nic, to słuchajcie, to jest za darmo, no, także naprawdę no, zacne nagrody są, super. Kolejny film tutaj mamy, mhm, tutaj mamy, o, ze Steve'em Carellem, Jim Carrey, na doktor Seuss Horton Hears a Who, no nie wiem, w każdym razie, <laughs> ja nie oglądam aż tak bardzo filmów, więc no w każdym razie bardzo ładny stan, tak, następny film na U M D oczywiście, o, Ice Age dwa jak najbardziej, również na U M D i o,
Co to nie spadło?
Green, Green Street na, na, na U M D również.
Wszędzie.
I to jest do tego całego pakietu, czyli tutaj w tym pakiecie akurat mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, chyba czy nawet dwanaście rzeczy. To jest drugi pakiet. <clears throat> Tu mamy pakiet numer trzy. Tu mamy tak, dwie gry na P S trzy. Mamy tutaj odpowiednio Diablo trójkę, tak, w polskiej wersji, bardzo fajna rzecz. Także tak, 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 po polsku. Polska wersja kropka P L. Zawiera infernalny hełm, dokładnie, bo to jest takim dodatkiem. I mamy sobie Lego Batman The Video Game. Oczywiście, wszystko fajny stan. I to sobie będzie w tym pakiecie. Teraz tak, do tego pakietu dojdą znowu gry, bo tych gierek troszkę Piotrek, wi-, widzę, uklepał przez te jakieś lata pewnie zbierania. Chyba, chyba od tego odszedł i dlatego tak, tak nam sprezentował takie rzeczy, bo jak wiemy, kolek-, kolekcjonerzy ciężko, aby się rozstać z kolekcjami, prawda? Także tu mamy sobie kolejny, kolejny film. Taki. Kolejny film. I kolejny film. I kolejny film.
Dla odmiany kolejny film.
I dla odmiany kolejny film, tak. Także elegancko. Pakiecik srogi, jak widzicie. No takie nagrody naprawdę rzadko się gdziekolwiek zdarzają. Kurczę, ja sam bym chciał wygrać, <laughs> naprawdę. Sam bym chciał wygrać, no.
A troszkę osób ma szansę na to, bo aż sto osiemdziesiąt pięć się zgłosiło uczestników.
Tak, coś, coś, coś w ten deseń. Mhm. Dobra, tutaj kolejny pakiet, czyli mamy, mamy sobie tak, to jest kolejny pakiet. Tutaj mamy sobie odpowiednio również filmik na U M D. Tutaj akurat tylko jeden. Co my tutaj mamy? A, Call of Duty Modern Warfare trójeczka na P S trzy. Ładny stan, bardzo ładny stan, angielska wersja. Sports Champions, tak. Tutaj mamy Little Big Planet dwa. I nie mogło zabraknąć, nie mogło zabraknąć Tiger Woodsa <laughs> na P S trzy. Nie mam go, kurde, chyba zabiorę.
Czekaj, bo mi tu nie wiem, czy nic nie poleciało.
<laughs> No, sprawdź dobrze, Ania, bo żeby nie było jaj.
Nie, jest okej, trochę pozaginam, żeby, <laughs> żeby trudniej było.
Kolejny pakiet, słuchajcie, mili państwo. Mamy tutaj również film dla odmiany. Kolejny film. Dzisiaj tych filmów trochę rozdamy. Kolejny film. O, pan i pani, pan i pani Smith.
Mm.
No, dobry film.
Dobry.
Również film.
Od ilu lat?
I kolejny, kolejny film.
Od ilu lat? Od piętnastu.
No to wszystko angielskie wersje są.
Mhm.
I mamy dwie gry, słuchajcie. Tutaj będzie odpowiednio Call of Duty Modern Warfare na P S cztery. Bardzo, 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 bardzo fajny tytuł. I fajny stan tego jest. Diablo Reaper of Souls. Oczywiście y, polska wersja. Bardzo fajna, bardzo fajna giera. Ja się zagrywałem, pamiętacie, niejednokrotnie. Zresztą chyba nawet live'y były, nie? Z, Dia-, z Diablo trójki. Były, były live'y.
Były, były.
Tak, i to jest pakiet.
Były, nawet mi się zdarzyło grać.
Nawet ty chyba, tak. <laughs> Coś było takiego.
Ty się śmiejesz czy kaszlesz, bo tak...
I ostatni...
<laughs>
Nie, niech będzie, że kaszlę, jak świnia. <laughs> Dobra, teraz już, już będzie ostatni taki pakiet z rzeczami typu gry i filmy. Filmy. Jeden film, drugi film, Trzeci film. Czwarty film.
A to nie jest to samo?
Piąty film.
Mhm.
To samo. To nie, to wy... nie, to wymienimy. Wymienimy komuś, damy to. A tutaj... Wy... O, tu też jest, ale jaja.
O, tu też jest. <laughs>
To nie, to dobra, to tutaj weźmiemy Bad Boy, Bad Boysa weźmiemy.
No nie no, bo tam jak dołożysz, to... Nie, połóż to tam jak było, a tutaj dołóż.
Dobra, no to tego weźmiemy. Valiant jakiś tam, coś tam, dobra. A tego dajemy do tamtego pakietu, co było. I już wszyscy zadowoleni. Okej, i tutaj mamy tak, gierkę na P S trzy Final Fantasy ósemka, tak jest, to wędruje do tego pakieciku. I Lord of the Rings na podstawie, wiadomo, powieści. No spoko, tak? No,
Kurczę, wiesz, jakbym się zgłosiła i wygrała, to byś w końcu miał w kolekcji. <laughs>
już tego wycinać nie będziemy. Do, dość.
Dość!
Tak by to, no bo ty.
Jakbyśmy co najmniej wycinali!
Słuchajcie, sprawa, sprawa wygląda następująco.
<laughs>
Zgłosiło się tyle osób, ile się zgłosiło. Dodam jeszcze, że firma Invisible Black przekazuje trzy kody, czyli to właśnie łącznie z tym już będzie dziesięć, dziesięć nagród łącznie. Będzie tak, bo każdy wygra po jednym, znaczy każdy, każdy z wygranych wygra po, po jednym, o tak, w ten sposób, po jednym kodzie do sklepu Invisible Black, który będzie oczywiście zalinkowany tutaj pod filmem i będzie upoważniał do trzydziestoprocentowej zniżki na zakupy w sklepie, tak? Także no myślę, że to na dzisiejsze czasy te protektory nie są takie wcale bardzo tanie, ale są porządne, fajne. Jak ktoś używał, to wie. Więc te trzydzieści procent raczej się przełoży na to, że naprawdę, no spoko, spoko nagroda. I co by jeszcze było? Chyba tyle było, prawda? Tak, koszulki pokazaliśmy.
Pokazaliśmy. Protektory były.
Były protektory, zestawy były i chyba tak, koszulka też była.
Zestawy były.
No to co, Ania? No to losuj, no, losuj.
Ja mam losować?
Losuj, dziesięć osób musisz wylosować.
Ale od czego zaczynamy? Od którego zestawu?
Pierwszy z brzegu. Bierzemy sobie...
Ale to wymie- wymień tą grę, bo... Znaczy film, bo on się pojawia, kil- ale w sensie o tak, żeby...
Nie. Aha, żeby nie było widać ten.
Żeby nie było widać tego, bo on w kilku zestawach jest.
Losujemy Call of Duty Modern Warfare, Diablo, Diablo trójkę, Reaper of Souls, no i te filmy. pięć filmów na, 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 na P S P U M D.
Zamknij mi oczy. <laughs>
Nie, już nie będziemy jaj robić.
Patrz, czy nic nie wypada.
Nic nie wypada. Na razie.
Pierwsza szczęśliwa osoba. Krystian Krys czterdzieści czterdzieści jeden. Mam nadzieję, że będzie widać, a jak nie, to będzie zbliżenie. <laughs>
Tak jest. Jak to robimy, żeby było wiadomo później?
Kładziemy na tym, na zestawie.
Tak, ale w, ale w sensie później, nie? Żeby zweryfikować, że musimy sobie to jakoś od razu...
No to niech napisze.
Napisz z tego konta, które, które, z tego konta, które napisa-, napisałeś właśnie zgłoszenie do,
<laughs> Napisz do nas. Z tego konta, jakbyś sugerował, że jest więcej.
do konkursu.
<laughs>
No nie, no tego nie wiemy.
No, dobra. Który zestaw teraz?
Teraz bierzemy sobie kolejny zestawik odpowiednio.
Bad Boys.
Zaraz, to było... To było to, nie? To było to.
Tak, to było to.
Nie, to było to.
Nie, to było to. No właśnie, dobra.
To połóż to. Żebyś... A to się i tak nagra, to będziemy wiedzieć.
Tak, tak, tak. No to teraz weźmiemy sobie tutaj Final Fantasy osiem i Lord of the Rings. No i oczywiście pięć filmów na U M D.
Losujesz, czy ja mam to dalej czynić?
Losuj, kobieca ręka, to jest kobieca ręka, gdzie ja tam będę się wtrącał.
Tak! Pretensje będą do mnie w razie czego. <laughs> To ja wiem.
Chyba nie będzie, nie będzie tak źle.
Ja wiem.
Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego października, także
Łukasz Tytan trzydzieści dwa siedemdziesiąt siedem.
gratulujemy wygranej.
Mhm.
Tak, bardzo fajny, bardzo fajny zestawik. Powiem ci, że kurczę, tego finala nie mam z ósemki.
Proszę. No właśnie mówię.
<laughs> Łyk, łyknąłbym go.
Ale i Lord.
Lord of the Rings też nie mam, no nie mam, nie mam, nie mam tych gier. Będę musiał gdzieś kupić sobie, załatwić. Ja tam nie wygrywam w takich konkursach gdzieś, nie mogę. <laughs> Mamy tutaj Lego Batman, Diablo trzy, no i oczywiście pięć filmów.
Nie mam szczęścia. A ja raz chyba wygrałam u Robsona, nie?
Nie pamiętam. A było coś, było coś, było coś.
Coś tam Dead Island?
Chyba, chyba, chyba coś było, no, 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 no jakaś gierka, no, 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 no.
Coś takiego. Raz mi się udało. <laughs>
No. Dawaj.
Zaraz. Hajuken sześćdziesiąt dziewięć. Hajuken.
Gratulujemy wygranych. Mamy, mamy fajny pakiecik, na pewno, na pewno będzie zadowolony.
Dobra, połóż na tym zestawie.
Kolejno, a może sobie ten pakiecik weźmiemy taki, to jest taki mini pakiet przy tych, co można, można rzec. Tak, tu mamy Call of Duty Modern Warfare trzy. Eee, co mamy? Sport Champions, Little Big Planet dwa i Tiger Woods, P G A Tour jedenaście.
No i film.
I oczywiście musi być też film. No jest film, dobra. <laughs> Jest też film.
Za daleko jest ta kula, ale dobra. Lepiej, żeby nie spadła.
No ale nie, no bo to jest takie, że nie trzyma się, więc...
<laughs> Małe rączki mam krótkie.
No.
No, czekaj, dwa. Mm, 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 mm. Paweł Igras.
Paweł wygrał. O ty kurcze, ty.
<laughs> Odbiór osobisty. <laughs>
Odbi-, odbiór osobisty, no to, to na przesyłce nie, nie, nie będziemy musieli tutaj. <laughs> No dobra, no to Pawle, Paweł, Paweł Igras, no w sumie nie, dobra, bo teraz akurat mamy, mamy okazję powiedzieć.
To, to, to jest plan, słuchaj.
Paweł Igras to jest człowiek, który nam naprawia wszelakie sprzęty, nawet i ostatnio domowe, no to coś się spitoliło, pamiętam, nieważne co. On robi, naprawia takie rzeczy jak konsole właśnie głównie i zapraszam również do niego, bo, bo jeżeli ktoś potrzebuje coś naprawić, coś zrobić, to faktycznie on to robi bardzo dobrze, rzetelnie robi przede wszystkim i on się zachowuje wobec tych sprzętów tak jak my kolekcjonerzy, czyli naprawdę dopieszczamy te rzeczy i on to tak robi. Wszystko jak przychodzi to w woreczkach wyczyszczone, wymuskane, mm, miód. Także no, Paweł, gratuluję.
I Paweł, pamiętaj, kto losował.
No właśnie.
Dobra, teraz pakiet taki troszkę większy. Duży pakiet, to jest, to jest taki duży pakiecik.
Ooo, no coś, coś, coś kurczę chyba niesprawiedliwie podzieliłeś.
Nie no, słuchaj, no, no, no jakoś to trzeba.
Dobra.
Zrobiłem tak dlatego, że mamy tutaj cały pakiet Uncharted. Nie chciałem tego rozdzielić, bo jeżeli, jeżeli były, były trzy wszystkie na P S trzy, no to niech sobie będą razem. Dobra, tutaj to było, no to już wiecie, widzicie mniej więcej co tam jest. Losujemy.
Nie będziemy się powtarzać, nie?
Losujemy, tak jest. Losujemy, żeby to nie trwało znowu trzy godziny, nie? No i kto to będzie?
Czekaj, czekaj, tu.
Kto to będzie?
Jest.
Jest.
Dawid Wojciechowski, siedemdziesiąt jedenaście.
No, gratulujemy. Pakiecik bardzo fajny. Dużo tutaj tego jest. No i jeżeli jesteś, jesteś miłośnikiem filmów, to również tutaj będziesz miał pięć aż do wyboru. Ciekawie, ja nigdy nie oglądałem na P S P filmu. Nie, nie zdarzyło mi się jeszcze.
Właśnie miałam pytać, to jest na P S P, tak?
Tak, to jest na P S P. No, mam...
Czyli do tej małej konsolce trzeba oglądać?
Tak.
Nie można jakoś tam?
No, no, nie, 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 no raczej...
To z drugiej strony w pracy można sobie... <laughs> Nikt nie widzi.
<laughs> Ostatni pakiet w pracy, ja, zwłaszcza ja.
Żartuję.
Dobra, teraz tak, mamy film na U N D oczywiście.
Na czerwonym byś oglądał. <laughs>
Tu mamy ten Toy Story i Resident Evil siedem i dwie gry z jogą włącznie na Wii, Nintendo Wii. Proszę bardzo, losujemy.
Mhm. Dobra.
Losujemy, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest szósta nagroda, dobra.
No tu coraz bliżej ciebie, a ty nie reagujesz. <laughs>
Tak nie zrozumiałem.
Dobra.
<laughs>
Johnny sześć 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 trzy.
No to Johnny, wygrałeś taki, taki oto pakiecik. Gratulujemy wygranej. Daj, kładziemy.
Brawo, ciesz się. Jesteś jeden z nielicznych.
Dokładnie. No na dwieście osób blisko dziesięć osób wygrano, to jest dosyć sporo, no.
Mhm.
pięć procent wygranych. Tak, teraz co?
Jedną koszulkę i czapkę.
Jedną koszulkę do wyboru. Czy wie, wie, wiecie co właśnie, jeszcze dopowiem, bo tu mam, tu mam L-kę i ta czerwona jest chyba M-ka, tak.
M K.
Jeżeli, słuchajcie, jeżeli ktoś nie będzie chciał takiego rozmiaru, to musicie mi dać znać i ja muszę mieć czas wtedy, aby ją wymienić, nie? A czy wymienić, żeby domówić po prostu taką, aby, aby była na was, nie? Dobra. I do tego będzie również też czapeczka. No na czapeczki nie ma rozmiaru, bo tutaj można to re- regulować. Ale tak by to wyglądało. Tak, żeby no, ktoś nie, nie miał na złość, nie? Że jakąś wyślę X L-ka, ktoś nosi, nosi S-kę na przykład, nie? No, no lipa. Więc jeżeli ktoś naprawdę będzie chciał wymienić, albo odwrotnie, no właśnie.
Albo odwrotnie. <laughs>
No, no nie, no tego, tego, takiego czegoś nie będziemy robić. Jak ktoś będzie chciał inny rozmiar, napisze do, napiszesz do mnie po prostu, ty, ty który wygrałeś to. I, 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 ale już zaraz wygra i wtedy do mnie śmiało pisać, to sobie to zrobimy, tak?
No jeszcze nie wygrał nikt. Czekaj.
Zrobimy sobie taką koszulkę dla ciebie.
Szczęśliwiec to będzie ten.
Kto to?
Micha Sobolewski dwadzieścia jeden zero jeden.
Michał Sobolewski.
Ale większość mężczyzn.
Gratulujemy. No to ja nic na to nie poradzę. No,
Kobiety!
no niestety.
To tutaj powiem. Obudźcie się, to ja muszę jakoś...
Dobra, czyli tam jest, tam jest, <laughs> tam jest pakiet tego.
<laughs> Tak.
Teraz tak, teraz bony rabatowe do sklepu Invisible Black. I dokładnie te bony będą trzy, znaczy kody będą trzy. Dobra, losuj.
Czyli pierwszy.
Pierwszy los, tak, to jest zniżka trzydziestoprocentowa do sklepu na wszelakie produkty z strony Invisible Black po prostu. To są, jak, jak ktoś nie wie, jest to firma zajmująca się protektorami na... To jest coś takiego, ja to nawet mam obok. To są protektory, tu mam cały pak, na przykład pięćdziesiąt sztuk. Ostatnio właśnie mi przyszło, pokazałem chyba nawet na grupie. To są protektory.
No czekaj, bo ktoś chce wiedzieć kto.
Czekaj.
<laughs>
Protektory, to są protektory na nasze gry, prawda? Nie tylko gry, można też na konsolę u nich zamówić jakieś tam rzeczy, ale to chodzi o te protektory do gier.
Wielki Bu!
Wielki Bu?
<laughs> Wielki Bu!
Pokaż. O kurde, no to faktycznie. No to Wielki Bu wygrałeś.
Wygrałeś!
Zni- zniżkę trzydziesto trzydziestoprocentową.
<laughs> Wielkie Bu! <laughs> Masz ten protektor.
Kod na, na trzydzieści procent.
Połóż na protektor.
Tak, tak, tak. To na protektora będą te zniżki.
Dobra, to był pierwszy, teraz drugi.
Pierwszy, teraz drugi kod, tak. trzydziestoprocentowa zniżka na nasze protektory. Na te protektory do gier. Mhm, dobra.
Jest. Kyku dwa osiem siedem cztery.
Gratulujemy wygranej. Dobrze.
Ciekawe skąd te nazwy.
No ja to czasami jak czytam, to naprawdę, no, serio przy tym jest ubaw czasami, bo <laughs> niektórzy mają takie ksywki, że, że...
A ty grasz nie jest fajniejsza.
No nie wiem, no. <laughs> Dobra.
Kwestia przyzwyczajenia chyba.
Zamieszaj porządnie teraz, ostatni już niech będzie, nie?
Dobra.
Już ostatni będzie los.
Nic nie wypadło.
Nie, nie, wszystko jest okej.
Dobra, mamy ostatnią osobę.
Ostatnia osoba. Kto to?
Okay. Deku Snież.
Dekuśniarz, tak?
No pewnie tak, ale bez polskich znaków.
Mhm. Bez polskich znaków. Gratulujemy. Zniżka trzydziestoprocentowa wędruje. Jak tylko napiszesz do mnie, to do nas. Jak napiszesz, to, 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 to wyślemy ci po prostu kod, który cię będzie upoważniał na zniżkę trzydziestoprocentową do sklepu Invisible Black. Tak by to, słuchajcie, wyglądało. Dwa lata, dwa lata minęło. Może nie jak jeden dzień, bo przy kanale jest bardzo dużo roboty, dużo, dużo wyrzeczeń to kosztuje, słuchajcie. Ania tutaj też się mocno, mocno udziela, bo ona składa nasze filmy przecież. Ona to wszystko tą kobiecą ręką jednak dopieści niektóre materiały, wszystkie materiały, tak? Zresztą ten progres chyba widać było, nie? Jaki, jakikolwiek, ale jednak widać ten progres od pierwszego odcinka porównując to, co są teraz. No może nie wszystkie, słuchajcie, nie zawsze jest czas, żeby nie Ania, żeby siąść i zrobić to tak, jakby to leciało w telewizji. No, no nie mamy aż takich umiejętności, ale wydaje mi się, że spokojnie wystarczająco jest na ten moment.
Staramy się, będziemy robić, starać się coraz lepiej to robić wszystko i no cóż, dwa lata minęło. Dziękuję bardzo. Cóż jeszcze mogę dopowiedzieć? O dzisiaj o osiemnastej będzie, dziś, tak, dzisiaj o osiemnastej jeszcze będzie specjalny film. Nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia, ale jak to się, jak to się stało, słuchajcie, to nie mam pojęcia, że ja, ja już ja, ja coś przeczuwałem, ale nie, nie byłem pewien.
Niespodzianka.
Ale widzę, że tu jakieś coś jest załachmęcone, coś bez mojej wiedzy zrobione, nie wiem. Ania stwierdziła, że zmontuje taki film i dzisiaj o osiemnastej ten film będzie, będzie premiera tego filmu, tak?
Może zobaczysz. <laughs>
Bo to ma być, to ma być film jako co?
No jako urodzinowy film, tak, z niespodziankami.
Urodzinowy, tak? Czyli taki oddzielny. No więc macie, teraz macie konkurs, tak, rozwiązanie, a później o osiemnastej, czyli no nieważne, już, już, już za niedługo chyba, no około, będzie, będzie ten, ten specjalny odcinek.
Za dwie godziny. Odcinek, który będzie zaskoczeniem i dla Pawła, i dla wszystkich chyba.
No ja to w ogóle nie wiem, jak to się, nie, nie mam pojęcia, aż, aż się boję trochę. No nie, no nie boję się, bo żona moja ma dobre pomysły, ale...
Widzisz, da się, da się.
<laughs> Dobra, cóż, dziękujemy wam bardzo, lecimy po następne, następne subskrypcje, następne na pewno jakieś urodziny, my coś będziemy starać się przygotowywać, coś przez ten rok na pewno kolejny się uzbiera, myślę, że nie tylko od ludzi, od nas też, nie, bo to, to, to tak działa, róbmy to w ten sposób, bo to jest bardzo fajne. Widzicie, Piotrek się bardzo fajnie zachował, nie potrzebuje, mógł to przecież sprzedać, nie? Nie sprzedał, przekazano konkurs, luks. Ja wiem o tym, że, że i ja, ja, ja będę naprawdę zadowolony, szczęśliwy, inni też, kapitalna sprawa. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.
Cześć!